Hej i witajcie w drugim odcinku z naszej nowej gierki. Będziemy sobie kontynuować teraz. Lecimy sobie do tej stajni. Po konia. Aha, podążaj za Juną i unikaj wszczynania alarmu. Dobra, to są nasze główne zadania teraz.
Więcej ich.
Wyspa się od nich roi.
A jak się tu...
Gdzie jest stajnia?
A, dobra, kucało.
Za płonącą chatą, za mną.
Ale jak mam miecz, to możemy ich chyba rozwalić, nie? Teraz, czy nie? Łuk by się przydał.
Podejdźmy bliżej. Poderżnijmy im gardła i zabijmy ich po cichu.
A gdzie honor? Nie złamię mojego kodeksu. Wstawaj, najeźdźco!
Uuu, dobry jest. Wskazuj, aby namierzać wrogów atakami mieczem. Ale co? Namierz pulsującego wroga i zaatakuj go. No i prosto poszło.
To niedaleko.
Wszystkich nie ocalimy.
Nie chcę uciekać! Mogę
A muszę sobie to przyciszyć trochę, te dialogi. Trochę za głośne są. Dobra, teraz będzie dobrze.
w końcu pomóc.
Szlag by to.
Albo głośniej muszę gadać. Dobra, lecimy do tej stajni.
Straże!
Nie daj im uciec!
Szybko i na temat, nie ma co się pieprzyć.
Dziękuję, panie. Mówili, że wszyscy samurajowie nie żyją.
Nie ma za co.
Masz gdzie się ukryć?
Ponoć Złota Świątynia jest bezpieczna.
Idź. Unikaj dróg. Oddaj życie za swojego syna.
Oddaj życie.
Ryzykowałeś dla nich życiem.
Nie obronią się sami. A ja nie pozwolę naszym ludziom ginąć.
Nie tylko oni cię potrzebują.
Wszyscy cię potrzebują.
Mój brat. Mongołowie go pojmali.
Dlatego mnie ocaliłaś.
Nie mam rodziny poza taką.
A ja poza panem Shimurą.
Proszę, chcę tylko odzyskać brata.
Pomogę ci go znaleźć, kiedy uratuję wuja.
Tak jest, sir.
Obiecuję.
Idę z tobą. Stajnia jest przed nami.
Oj, można tu przeszukać to. Zobaczmy, czy czegoś tu nie ma. Tutaj nic. Wszystko się pali. A tu co było? A, otwórz drzwi.
Chłopie, co ty mnie bijesz?
Chodźmy do koni.
Nie ma tu nic naprawdę do zebrania. Nie ma. Dobra, jakiego konia chcę zabrać?
To konie samurajów. Te, których nie zabraliśmy na bitwę.
Bieremy białego.
Dobrze dla nich i dla nas. Którego konia chcesz?
No białego, nie? Ten siwy koń będzie towarzyszył ci przez całą podróż.
Spokojnie.
Pasuje do ciebie.
Trzeba go nazwać.
A ja mówię biały. <laughs> Nobu, zaufanie. Sora, niebo. Albo Cage, cień.
Kage, zrodzony z ciemności.
Wybrano następujące imię dla konia. Nie będzie można go zmienić przez resztę podróży. Czy na pewno chcesz kontynuować? Tak. Kage? Cage? Kage? Zwał jak zwał. Wioska Komoda. O, to daleko nawet idą. A czy idą? Jadą. Jadą konno.
Zamek Kaneda.
Twój wuj jest w środku. Mury są za wysokie na wspinaczkę. Możemy odwrócić uwagę, zakraść się.
Nie.
Z buta wjeżdżamy.
Wejdziemy główną bramą. Khotun Khan podpalił naszego najlepszego szermierza. Upokorzył mojego wuja. Zarżnął wojowników z Tsushimy. Odpłacę mu pięknym za nadobne.
Powtarzając te same błędy, które zabiły twoich przyjaciół.
Tak będą myśleli Mongołowie. Tym razem ja uderzę pierwszy.
No. Już mamy jeden cel.
Poczekaj, aż z nimi skończę.
Prowokacje. Wkraczając na terytorium wroga, możesz wyzywać przeciwników przez prowokację. Kiedy wróg się zbliża, przytrzymaj trójkąt. Gdy tylko zaatakuje, puść trójkąt, aby pokonać go jednym ciosem.
Przybyłem po pana Shimurę.
Co mu odrąbał? A jeszcze ktoś? Ej no, tego się nie spodziewałem. Wal.
Pokonałeś ich!
Tak bardzo cię to dziwi?
Co
Muszę trochę przyciszyć ten dźwięk. Wali to dudni i ta muzyka gra. W sumie nawala, nie gra. Dobra. Zostawimy sobie tylko dialogi.
to za hałas?
Nie wiem.
Ryczy to.
Mongołowie używali tego na plaży.
Kaj się czołgasz. Jeden cios. Dobra, lecimy dalej. Włóczni nie chcemy jakiejś słabej. Wal, masz pierwszeństwo. Nie ma tu jakichś rzeczy, halo? Nie ma. Dobra, ty się tam patrzysz, czyli jest ich więcej. Chłop. No dobra, to dałem czadu. Halo? Co mnie chłop zabił, ty? Zamiast się leczyć, to nie wiem, na co czekam. Na zbawienie chyba jakieś.
Co to za hałas?
Nie wiem. Mongołowie używali tego na plaży.
Aha, bo dobra. Co ja w ogóle robię? A pierdzielę. No chłopie.
Nie ociągaj się! Nie możemy uciec!
Wal do nich. Ja już nie żyję prawie. Wal. Dobra. Jakieś zapasy by się przydały. A, bo ja się nie uleczę, dopóki nie naładuję tego. Dobra, czyli muszę sparować. Muszę sparować to, żeby odzyskać jakoś zdrowie. A ten co tu robi?
Niezły zadymiarz z niego. W ogóle jak mogłem zginąć tu? Pierdziele, ale wstyd. Wal. <laughs> No dobra, wali mnie to. Oni się przed tym obronić zbytnio nie idzie ani nic.
Dalej nie pójdziemy!
Ja muszę. Schroń się!
Ty se zostań.
Sama?
Oczyść drogę. Gdy znajdę Shimurę, będziemy musieli szybko uciec.
Przygotuję konie.
Dobrze. Jeśli nie wrócę, jedź w stronę puszczy.
Wal. Aha, no tak. Teraz. Lecą jak nagrzani jacyś. Dobra. Okej, teraz. Aha, to jest jakaś nieskończona armia w ogóle. B. Dobra, mogę sobie życie naładować. Na razie. Co teraz? Unikanie strzał. Mongolscy łucznicy krzykną i rozkażą sojusznikom uchylić się, zanim wypuszczą strzały. Dobra. Po tobie, chłop. Dobra, tu nic nie ma na pewno. Tu nic nie ma, tu też nic nie ma. Dobra, to lecimy sobie. A może na górę zobaczymy jeszcze? No, też nic nie ma. Ale pojedynczo, pojedynczo musicie iść.
Pokaż, na co cię stać!
Яагаад юу ч хийхгүй байгаа тэнгээ?
Haha. To nic ze strony jest. Co to za walka piękna. Bij. A tamten gdzie ucieka? Dobij go, dobij, dobij.
Khotun Khanie!
Ten jak sprowokował to wszystkich. Idzie, idzie, cwaniaczek.
Jestem Jin Sakai, bratanek pana Shimury. Przybywam pomścić jego honor.
Jinie!
<clears throat>
Twój wuj wiele mi o tobie opowiadał, Jinie Sakai. Pokażę mu, jak jego bratanek, złamany i poniżony, błaga o przyjęcie do Imperium Mongołów.
To nieźle.
Jinie! To jest twój czas, panie Sakai. Chodź, chłopczyku. Twój wuj na nas patrzy.
Niech patrzy.
Poddaj się, panie Sakai. Poderżnę ci gardło!
Ale chłopie, jak go bić? Aha. Czyli muszę co, uniki robić?
Ty, nie mam pojęcia.
Dosyć.
Może go nie idzie pokonać.
Pokaż wujowi, jak łatwo może zaprowadzić.
Za łatwe by to było w sumie. Bo ja nie mogłem go uderzyć.
Ocal siebie.
No, bo za szybko by się to w sumie skończyło.
Zawiodłem. Znowu.
<laughs> Chyba, że przegrałem. <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia.
Jim, pomóż mi.
Dziwne, dziwne. Ale wstawka jest, to musiał być najwidoczniej, tak musiał być.
Panie Sakai.
Dobra.
Paniczu, już czas.
Idę, Yuriko.
Cała wyspa przybyła opłakiwać twojego ojca.
Nie możesz ich odesłać?
Musisz się z nimi spotkać, Jinie. Jesteś teraz panem klanu Sakajów.
Tak.
Nie jesteś sam, Jinie. Ojciec jest wiatrem za twoimi plecami. Matka śpiewem ptaków wśród drzew.
A wuj?
Sam ci powie. Na pogrzebie twojego ojca.
Dziękuję, Yuriko.
Dobra, lecimy.
Jeśli będziesz potrzebował rady, klan Adachich ci pomoże.
Czuję się jak jakiś boss.
Twój ojciec zawsze bronił swojego ludu. Prawdziwy samuraj.
Szkoda, że się szybciej nie idzie iść.
Nie uratowałem go.
Stchórzyłem.
Jinie, jesteś samurajem.
Zginął. Przeze mnie.
Twój ojciec padł w boju, broniąc jedynaka. Jego nagrodą była śmierć wojownika. Teraz ty jesteś jego dziedzicem. W tym ostrzu jest duch twego ojca. Zawsze będzie z tobą.
Ciekawe, ciekawe.
Jutro przybędziesz do mej fortecy. Pod moją opiekę. A dziś pożegnaj się z ojcem.
Czyli musiało tak być. Musieliśmy tam spaść. A zabijemy go pewnie później. Małymi kroczkami będziemy się zbliżać.
Ojcze, jak go ocalić?
Coś się dzieje. Jakiś znak może daje. Zobaczymy zaraz. Idziemy. Dobra, gdzie mamy iść? Podążaj za wiatrem. Dobra, czyli możemy biegnąć. To dobrze dla nas. Ale spadł, nic go nie boli. Ty, mogę upolować to zwierzę. Nie mam łuku jeszcze. Takie polowanie z mieczem to bez sensu jest.
Co tu jest?
No już! Dalej!
Juna? Juna!
Jin! Co się stało?
Znalazłem pana Shimurę. Mogłem go ocalić. Ale Han też tam był. Zawiodłem wuja.
Przynajmniej nadal żyjesz.
Tyle dobrego.
Przysiągłem chronić wyspę za wszelką cenę. A teraz Mongołowie odebrali nam dom. Zabili samurajów.
Zapomniałeś, jak to jest walczyć z kimś silniejszym. Czuć się słabym. Czasem, kiedy patrzysz śmierci prosto w oczy, musisz zrobić wszystko, żeby przetrwać.
Han spodziewa się wielkiej wojny z samurajami. Odgadnie każdy nasz ruch. Chyba że jakoś go zaskoczymy. Ocalimy pana Shimurę i odzyskamy dom.
Pomogę ci.
Jeźdźcy! Psy bojowe Hana!
Za dużo ich! Tutaj! W trawę!
Dobra, czyli w trawie możemy się chować. Ale konie nam uciekły. Szukają go. A nas już tam nie ma. Schowaj się w trawie. No to jesteśmy schowani.
Muszą cię szukać. Dranie wystraszyli konie.
Dobra, co teraz?
To konie samurajów. Nauczono je wracać do pana. Do mnie!
O, tak jest.
<laughs> Niezła sztuczka. Mongołowie pewnie cię szukają.
Rozdzielmy się. Odciągnę ich uwagę, a ty uciekniesz.
Nie opuszczę cię, dopóki nie uratujemy mojego brata.
Na razie potrzebuję więcej wsparcia. Wprawionych wojowników. Jak Sensei Ishikawa, pani Masako Adachi. Mogą pomóc.
Mój brat również by mógł.
Misako Adachi.
Kiedy go uratujemy, najlepszy kowal na wyspie będzie do twoich usług. Stworzy narzędzia, które pomogą ci uratować wuja.
Coś, co pozwoli wspiąć się na mury?
Powiedz życzenie, a Taka je spełni.
Dobra, ratujemy brata.
Złapali go pod Keci.
Jedź tam i rozejrzyj się. Wkrótce dołączę.
Taka nie wytrzyma długo w mongolskiej klatce.
Juno, ocalimy twego brata.
I twego wuja.
Itachi Kototo. Co, gonią go czy nie gonią go? Zaraz zobaczymy. Ani sterować nie mogę, tylko kamerą obracać. Teraz mogę. Kakaj my w ogóle lecimy? A tędy miałem lecieć. Aha, miałem iść za wiatrem, no tak. Wciśnij opcję, by zobaczyć. Wyspa Tsushima. Dobra, czyli mamy odkrywać nowe lokalizacje. To jest opowieść, a tamte znaki zapytania to będą poboczne. Kończ opowieść, aby zbudować swą legendę i zdobywać kolejne zasoby oraz umiejętności. Zwiększenie legendy zwiększa premię, skupione słyszenie, skrytobójstwo. Wraz z twą sławą będzie rósł też zasób nowych, potężnych technik. No i o to chodziło. Dobra, czyli co mamy? Kodeks wojownika, podróż Jina. Nieodkryta lokalizacja. A następnie prowadzi cię wiatr. Dobra. To będzie już w kolejnym odcinku. Dzisiaj to będzie na tyle. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętaj o subiku i łapce w górze. No.